Wielki Gatsby Francisa Scotta Fitzgeralda to fascynująca podróż do lat 20. XX wieku, epoki jazzowych rytmów, szalonych przyjęć i spełnionych marzeń lub złudzeń, które za nimi stoją. Powieść skupia się na tajemniczym milionerze Jayu Gatsbym, którego życie owiane jest mgłą sekretów i niejednoznaczności. Gatsby, z niekończącą się pasją i determinacją, dąży do odzyskania miłości swojego życia, Daisy Buchanan. Jego historia, opowiedziana oczami młodego maklera Nicka Carrawaya, odsłania świat pełen przepychu, ale też ukrytych tragedii. Czy bogactwo i blichtr wystarczą, by zdobyć miłość? Czy może kryją się za nimi głębsze pytania o tożsamość, moralność i sens życia? Wielki Gatsby to opowieść o marzeniach i rozczarowaniach, które mogą zniszczyć albo ocalić duszę człowieka. Dlaczego warto przeczytać tę książkę? To klasyka literatury, która porusza uniwersalne tematy: miłość, straty, pogoń za szczęściem, a jednocześnie daje nam wgląd w społeczeństwo i kulturę tamtej epoki. Fitzgerald stworzył ponadczasową historię, która z jednej strony przyciąga swoim luksusem i błyskotliwością, a z drugiej pozostawia pytania, które trwają długo po zamknięciu ostatniej strony.